W tym filmie przyjrzymy się, jak do dwusiecznej kąta wystarczy kompas, ołówek i linijka. Jesteśmy na stacja kosmiczna na Marsie, którą chcemy zbudować. Ścieżka, która jest w równej odległości od krawędzi naszej granicy. Musimy podzielić kąt na pół, aby się upewnić, że jesteśmy dokładnie po środku. Przeciąć oznacza po prostu przeciąć na pół. Połóż kompas na czubku i narysuj łuk do przekroczenia obu granic. Następnie postaw kompas na pierwszym miejscu, gdzie łuk przecina linię i rysuje kolejny łuk. Powtórz to dla drugiego punktu robienia. Na pewno nie zmieniasz szerokości swojego kompas. Kończysz z dwoma nowymi łukami, które się przecinają nawzajem. Gdzie te łuki krzyżują się, to kąt. Dwusieczna. Z linijką rysuj na linii. Więc teraz wiemy dokładnie, gdzie jest nasza ścieżka. Musi iść. To całkiem proste, naprawdę wystarczy. Pamiętaj, aby narysować dwa zestawy łuków i wtedy podzieliłeś kąt na pół. Jeśli podobał Ci się film, daj mu kciuki w górę i nie zapomnij zasubskrybować komentarza poniżej, jeśli masz jakieś pytania, dlaczego nie? Sprawdź również naszą aplikację Fusko, aż następnym razem.